Docieranie w relacji. Docieranie w relacji bardzo często jest dla nas takim czasem, kiedy dwie nowo poznane osoby spotykają się, chcą wspólnie coś razem stworzyć i muszą się przede wszystkim poznać, tak? Dotrzeć. I bardzo często jest to w wielu przypadkach taka, takie słowo, które nam się kojarzy z taką próbą sił troszeczkę. Czasami z walką, czasami kto co ugra. No bo jeżeli mamy z kimś zostać na dłużej, to chcielibyśmy, żeby ta relacja była dla nas komfortowa. I w momencie, kiedy my wchodzimy w to docieranie się na samym początku, kto co może ugrać na tej relacji, to jest bardzo źle. Bo taka relacja po prostu nie będzie miała przyszłości. To nie będzie dla nas korzystne, to nie będzie pozytywne. Natomiast to słowo docieranie, ono jest bardzo, bardzo mądre, dlatego że to jest słowo, które tak naprawdę, jak się zastanowimy, to jest docieranie do siebie, do tego, co mamy w środku, czyli właśnie takie poznawanie siebie, kim ty jesteś, kim ja jestem, jakie ty masz granice, jakie ja mam granice, jakie są moje potrzeby, jakie są twoje potrzeby, nazywanie tego, akceptacja, co jest dla mnie do przyjęcia, tak? Bo są rzeczy, które może niekoniecznie ja mam akurat coś takiego w sobie, to, to jest takie moje, ty masz zupełnie coś innego i nagle się może okazać, że pewne rzeczy, które są dla mnie dziwne, niezrozumiałe, mogę przyjąć i ta akceptacja się pojawia. Więc to docieranie to bardzo fajnie jest, kiedy traktujemy to jako docieranie do siebie, do tego, kim jesteśmy tam w głębi, w środku. Dajemy sobie na to czas. Dajemy sobie właśnie tą taką przestrzeń, aby cieszyć się tym odkrywaniem drugiego człowieka. Także to docieranie może mieć naprawdę bardzo fajny, pozytywny aspekt i może być przyjemną częścią tego właśnie początku relacji. Jeżeli czujesz, że ten początek właśnie tak ci się układa, to idź w to. A jeżeli chciałbyś coś więcej dowiedzieć się na ten temat, popracować ze mną troszeczkę właśnie też w kwestiach relacji, różnego rodzaju yy, sytuacji, które między partnerami mogą się też wydarzać, to zapraszam Cię na moją stronę ikebodymind kropka com lub na media społecznościowe Ciało Wie Luiza Strąg. Zapraszam.